I otrzymano z tej Roksek, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku wydajemy sto bilionów po prostu coinów na wszystkim zdane oczywiście te jajko dominusowe i spróbujemy ogólnie podrobić mnóstwo dominusów i naszym celem dzisiaj jest, słuchajcie, zrobienie tej oto hydry, tego Domortusa. Jest kilka nowych sposobów na zrobienie tego, jest na przykład fuzowanie petów, więc dzisiaj sobie to postaramy zrobić. Więc oczywiście oglądajcie ten video do końca, bo jeżeli uda nam się to zrobić, to słuchajcie, ta hydra, ten właśnie Domortuus będzie do wygrania dla was na moim Discordzie, Discordzie jest też Roksek. Jeżeli jeszcze was tam nie ma, to polecam wbić, ponieważ w ten sam dzień wrzucenia tego odcinka będzie do wygrania ta hydra, czy ten Domortuus, no jak tam wolicie, jak tam mówcie na to. Ja słuchajcie, będę mówił hydra po prostu. I słuchajcie, dzisiaj lecimy sobie oczywiście z shopem i lecimy tam otwierać. Zobaczymy, czy nam się uda to zrobić. Jeżeli się nam uda, to będzie kozak, bo patrzcie, jak ona ma staty. No przed odcinkiem mi się udało jedną na dwadzieścia dziewięć procent na Rainbow ulepszyć, więc mam nadzieję, że dzisiaj też się uda. I słuchajcie, teraz gdy to nagrywam, to ogólnie brakuje nam tylko pięćset subów do piętnastu tysięcy, więc jak jeszcze nie macie suba, nie macie lajka, to zostawcie oczywiście tego suba i łapkę w górę. Oczywiście dzwonki, zostawcie suba, a my słuchajcie, już tutaj lecimy, bo nie ma co przedłużać. Lecimy na początek z otwieranie, nie będę wam wszystkiego otwierania pokazywał, tylko jak wleci jakaś fajna legenda. Więc ja słuchajcie, biorę Exclusive Shop, bierzemy to, bierzemy to i po prostu lecimy sobie otwierać, zobaczymy, co ciekawego wleci. Mamy legendę pierwszą, co jest? Trzecie jajko! I mamy pierwszą legendę, dobra, bardzo dobrze. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy ponad połowa i na, na razie mamy jeszcze jednego tylko. Więc to nie jest aż tak mega dobrze, a oczywiście na jeden procent to się nie ma w sumie co dziwić. Tylko jakie on ma staty? On ma koń czwórkę i słuchajcie, on tutaj siedemdziesiąt pięć procent więcej coinów. No szkoda, żeby tego musiał na golda spróbować zrobić. No ale wiecie, no chcemy zrobić dzisiaj Rainbowa i to jest dzisiejszy cel. No i oczywiście mam nadzieję, że jeszcze jeden by dropnął, bo trzynaście procent na golda to nie jest zbytnio dużo. I mamy, słuchajcie, kolejnego, tak jak mówiłem, uwaga, nie zostało kasy, dwadzieścia dwa biliony, więc słuchajcie, no z osiemdziesięciu bilionów dropnąłem dwa takie, więc to jest bardzo dobrze. Może jeszcze mi się poszczęści i tych kilku jajkach mi się to wydropi, no ale nie obstawiam tego, że tak się uda. Może jednak, to zobaczymy. Ale nie, no, słuchajcie, zostało nam, ile nam zostało jeszcze? Nie, no piętnaście milionów, pięć jajek, słuchajcie, no nie, raczej nie, raczej to się nie uda. Dobra, i ostatnie jajko, o nie, jeszcze jedno będziemy musieli otworzyć jakoś szybko. Dobra, słuchajcie, to teraz i jeszcze szybko musimy zrobić jeden hajs, o nie, o nie, dobra, szybko klikaj tam, leć tam szybko pety, dobra. Wystarczy, wystarczy, dobra, słuchajcie. Ale ogólnie jakie ona ma staty teraz, ta druga? Ta druga mi dropnęła, y, ta jest dla widza, dobra, tej nie zużywamy. Więc słuchajcie, y, ta do Mortus do Gift jeden, to jest akurat mega słabe. Ale dobra, będziemy mieli dwadzieścia dziewięć procent szans na zrobienie jej. Więc spoko, chyba że teraz by leciała, to był mega fart, ale no nie wyleci, spoko. Więc słuchajcie, teraz lecimy tutaj zrobić golda. Jak to się uda, to będzie mega dobrze. Tylko żeby tej dobrej nie przewalił, okej, to spoko i słuchajcie, uwaga, uwaga, czy to się uda? I jest, udało się, dobra, mamy golda. Okej, dobra, udało się, słuchajcie, mamy Strange'a jeden, ja sobie teraz wszystko zdejmę.
I ogólnie lecimy teraz fuzować te pety, bo ogólnie z, z sfuzowania jakby dwunastu dominusów może nam właśnie wypaść golden ta legenda. Więc słuchajcie, no fajnie było, jakby nawet dwie wypadły, to wtedy mieliśmy by duże szanse na zrobienie rainbow. Więc tu mamy fuzowanie petów. Więc słuchajcie, no bierzemy oczywiście od najsłabszych tutaj dominusów, bierzemy, słuchajcie, ich jedenaście i teraz bierzemy jednego białego. No tak ogólnie robił senior na odcinku, jak ktoś nie wiedział, to sobie zapraszam do niego, bo ogólnie fajnie to wytłumaczył. A my, słuchajcie, robimy i mamy wino, mamy za pierwszym razem, dobra, to jest mała szansa, ale nie no, słuchajcie, kozak, dobra. Okej, jeszcze raz, ej, to serio się uda na tym odcinku zrobić. Dobra, słuchajcie, a, chwila, co, co ja robię? Czemu ja to ekwipuję? E, nie, nie, nie to. Ale dobrze, mamy już dwie Golden Hydry, dobra, może się uda więcej ich zrobić. Jakby się udało cztery, to mamy naprawdę duże szanse na powodzenie tej misji. Okej, dobra, słuchajcie, lecimy jeszcze raz, spoko. Okej, dajemy to, jednego białego i co teraz wypadnie? Uwaga i... No i co to są Bagner British? Nie, no ja go nie chcę, co to w ogóle jest? Jakie on ma staty? dwadzieścia sześć tysięcy, Boże, tragedia jakaś, naprawdę. Dobra, musimy jeszcze raz spróbować, bo to jest tragedia, jakiś max mi wylatuje. Po co mi to w ogóle jest? Okej, dobra, lecimy jeszcze raz, słuchajcie. I teraz jedenaście dokładnie i teraz może dajmy ten biały. Okej, i co wylatuje? I... No Boże, co to w ogóle jest? Jeszcze słabsze jakieś. dwadzieścia pięć tysięcy, co, co to ma być w ogóle? Nie, no to jest tragedia, słuchajcie. Okej, jeszcze raz zrobimy, może teraz się uda, uwaga i... Boże, nie, no kolejne, co to w ogóle ma być? Ja słuchajcie, spróbuję może z tych trzech, które nam słabe wyleciały, bo to jest to tragedia jakaś, okej. To, to i słuchajcie... E, nie, chwila, nie to, nie to, co ja mówię. E, to, to i to nam wyleciało, tak. Dobra, i uwaga, co dostaniemy z tego? I... Okej. Ej, dobra, słuchajcie, to było dobre. W ogóle to jest golden, więc może mi się uda z trzynastu procent zrobić rainbowa. Bo ja chcę misję wykonać, bo nie umiem jej zrobić. Jak teraz to się uda, to będę fartem życia, słuchajcie. Więc ja daję tą legendę i uwaga, czy to siądzie? I uwaga... No nie siadło, dobra, to miejmy nadzieję, że ta hydra siądzie, bo jak nie, to będzie lipa totalna. Ale dobra, jeszcze może się uda dropnąć trzecią golden, więc to by było super. Więc lecimy, słuchajcie, to, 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 okej. Oczywiście lecimy jedenaście tych. Ej, nie, fajny sposób w ogóle, wreszcie co, coś te fuse sprzedaje, co nie? Okej, i to, i uwaga! Nie, co to w ogóle Presto? Nie, no po co ty tu jesteś? Co to w ogóle ma być? Dobra, słuchajcie, ej, bo powoli nam się kończą do minus. Nie podoba mi się to, mega mi się to nie podoba. No ale dobra, najwyżej jeszcze pozbieramy trochę, co nie? I uwaga, czy to siądzie teraz? Jest! Mamy! Dobra! Okej, okej, dobra, mamy, słuchajcie, trzy, trzy już mamy, okej, czterdzieści siedem procent mamy na to, więc może akurat się uda, no miejmy nadzieję, ale jakby jeszcze nam jedno dropło, to to by była taka szansa już, że to szok. Więc okej, żeby się udało i słuchajcie, mamy to i... O Boże, nie, no co to ma być, słuchajcie, nie, nie, dobra, dobra, ja boję się, że to przewalę, to będzie tragedia, jak ja to przewalę. Okej, dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz, słuchajcie, o nie, brakuje mi już tych petów. Dobra, robię tak i proszę, proszę, żeby siadło. Nie, nie siadło, najgorzej, najgorzej, słuchajcie, nie siadło.
Nie, no dobra, to teraz mamy mega przewodem, bo mamy tylko trzy te jakby. Okej, więc słuchajcie, ja chyba bym sobie jeszcze pozbierał trochę, co nie? Ja bym sobie jeszcze pozbierał, chociaż, dobra, odcinek jest ze stu dominusów, więc ze stu dominusów to robimy, to robimy to. Ej, nie no, jak to nie siądzie, to naprawdę będzie lipa. Okej, dobra, słuchajcie, czterdzieści siedem procent, robimy to. Proszę, żeby siadło, proszę, żeby siadło i... O nie, sprze- nie, słuchajcie, nie wyszło. Najgorzej, nie wyszło, słuchajcie, lipa totalna. Dobra, słuchajcie, nie ma co płakać, załatwiłem sobie jeszcze cztery domortusy, więc uznajmy to, że jak to się uda, to dalej się doliczy i również będziecie mieli szansę, by go wygrać. Ale słuchajcie, no, czy to się uda? Czy to się, słuchajcie, uda? Jak to się już nie uda, to naprawdę, no mi będzie mega smutno. Mamy sześćdziesiąt trzy procent, więc jak to się nie uda, to kończymy ten odcinek. Dobra, słuchajcie, lecimy. Proszę, żeby się udało i... Jest, udało się! Dobra, słuchajcie, to jest jeden z najlepszych petów w grze. Bo słuchajcie, Teamworka, który zadaje więcej damage'u razem z resztą wszystkich petów i jest, słuchajcie, najlepszą legendą Rainbową. Nie no, jak to wyszło! Mega, słuchajcie, mega dobrze się udało. Mamy, słuchajcie, już takie dwa pety, oczywiście jeden jest do was do wygrania. Jak chcecie wygrać, to słuchajcie, dzisiaj na kanale konkursy dla Pet Simulatorów X będzie tam właśnie ten konkurs dla to, tego peta. Więc słuchajcie, jak chcecie wygrać sobie takiego darmowego pecika, jednego z lepszych do aktualnie, do, do update'u oczywiście, to wpadajcie na Discorda i oczywiście dziękuję bardzo, bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że nie będziecie źli, że trochę tam was clickbaitowałem, bo no trochę jednak to się zmieniło. No mam nadzieję, że mi wybaczycie to, ale no serio, chciałem to zrobić na tym odcinku i udało się, zrobiłem to. Więc oczywiście zapraszam was jeszcze raz na Discorda, na Instagrama, do grupki Roxowej, a my widzimy się już w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia, trzymajcie się, życzę wam miłego dnia, no i cześć!